Dzień dobry, witam was w następnym odcinku, tylko sobie sprawdzę, czy się nagrywa, bo ostatnio się nagrywać nie chciało. W sensie się nie nagrało. I gramy sobie w Adama i Ewę. Gra, którą większość kojarzy. I tutaj wiem, że co jakiś czas będzie się to irytowało. Jakby tylko tyle już to większość wiem, jak przejść tak naprawdę, bo dosłownie przed chwilą to przechodziłem niestety. Bo się kupa nie chciała nagrać, to będzie mi trwało najprawdopodobniej 10 minut, bynajmniej tyle mi zeszło. Teraz może mi krócej przez... No, bo już wiem, jak to przejść. Tutaj najpierw jabłuszko na tu i żółwik do mnie. Dobra. Ja przechodzę dalej. Tutaj, jak to było? Trzeba to zwalić. Ja wejdę, to zwalić i na dół. Dziękuję. Dobra, tutaj trzeba ogrodzić. Aha, teraz muszę zbudować to coś. Stracha na wróble. Nie ma to jak pterodaktyl, który się boi stracha na wróble. <clears throat> Dobra, tutaj robimy łódkę. I dzisiaj jest... O, i zapomniałem, to jest we wtorek, wy to widzicie. Oraz też chodzi o to, że chcę nagrać jak najwięcej takich gier, przez co wy... Przez co odcinki będą od poniedziałku do piątku, tak jak kiedyś, tylko z innych gier. Rzecz jasna, bo tutaj nie da się przechodzić tego samego. No nie? Dobra, tutaj trzeba to wydłupać kamień, stąd bodajże mysz wyjdzie, przestraszy i idziemy tu. Teraz może mi to iść dużo krócej niż kiedyś, niż przed chwilą. Już wiem wszystko, co robić. Lipka, trudno będziecie mieli krótszy odcinek. No nagram jeszcze dwójkę. Bo to tak naprawdę jedynka jest taka najpopularniejsza tak naprawdę, ale dwójka też może być popularna. W sensie na pewno popularniejsza niż tamte następne. Dobra, teraz mogę to puścić i iść. Więc może jeszcze zaraz dwójkę nagram. Dobra, on chce bodajże jajo. Ja nawet nie patrzę, bo ja wiem co. Mięso, liść i jabłko. Dobra, patrzę się, zgadza się, idziemy.
Dobra, dodajemy nasionko, grabiemy, podlewamy i idzie roślinka, który zje nam nieprzyjemnego kolegę. My idziemy dalej szczęśliwie. Dobra, tutaj wyjdzie kret, który weźmie gruszkę, my oddajemy mu jajka. On się zdenerwuje, a my po nim przyjdziemy, bo mamy w niego wywalone. Dobra. Czyli najpierw trzeba odłożyć ten. To. O, na tym poziomie się chwilę męczyłem. Więc no. Więc to mi szybko przychodzi teraz, bo wiem już, jak już go przejść. Tutaj trzeba to. Nie. Klucz do krokodylka. Który przedziurawi. Teraz można sobie tutaj włożyć. Przejść dalej. I picuś grancuś. <clears throat> Dobra, teraz odkładamy wszystko po kolei. I przechodzimy dalej. Dobra. Co moją nogę, czyli to było tak. Wystarczy wyciągnąć ten kapelusz i tutaj sznurek i jesteśmy wolni. Tutaj trzeba wyciągnąć kreta. Oddaję jabłuszko, żółwik weźmie, znaczy się gruszkę, żółwik weźmie gruszkę. Tu przedziurawi się te. To odpadnie. Dinozaur weźmie te górne, a ja spokojnie mogę sobie iść. I teraz tylko sobie podlecieć na górę. Dobra. Dobra. A teraz dajemy mu to. Trzeba go jakoś odstraszyć, to było. O, trzeba było kamyczki. Dobra, idzie nietoperz, ona się boi. Bierzemy liście. I jeszcze to. I idziemy sobie do przodu. I to już w sumie jest koniec. Ściągamy ubranie. Idziemy dalej.
Tu jest wąż, który mnie ubija i Ewa mnie porywa. Wcześniej jak to przechodziłem, zajęło mi 10 minut, to teraz już wiedziałem, jak to przechodzić, więc 6, ale no nie wiem, czy by rozpoczynać. A, bo w sumie zrobię sobie jeszcze dwójkę. Adam i Ewa, cholipka. Czekaj, muszę tak, muszę się cofnąć. Adam i Ewa 2. Dobra, graj. Się musi załadować. Bo jest dużo tych od Adama i Ewy. Cholipka. I też musi być tak. Dobra. Trudno, idziemy dalej. A, to jest jak mnie uwięziła. Click on the key. Click on the door. A tu jest nawet, tu jest poradnik, jak się gra. Escape. Bo tutaj też się anuluje niestety. Nie wiem, popularniejsze być może, ale ja w to nawet nie grałem. Jeszcze nie grałem w to. Nie grałem ani razu w ten tryb. O, dobra. Tak mogę jechać. W dwójkę nie grałem ani razu. Osobiście. Dobra, bierze mięso. Można wziąć młotek, który dziurawi to. To się wyciąga, kamyczek spada, ja przechodzę dalej. Dobra. To nie jest, to jest... O, tu jest jakiś kamyczek. Dla niego. Aha, i teraz chcę to. A, bo ona mi podpowiada teraz. Tu. I tu. I teraz można przejść. Dobra, nie toperz. Czekaj. O co tu chodzi? Aha, teraz poszła. Teraz ten. Nie, to jest ten w takim bądź razie. Nie, ten. Dobra. A, to jest... Trzeba kliknąć wszystkie nietoperze. Teraz odpadł ten. Czyli teraz ten. Odpada to. Teraz ten nietoperz. I ściągamy to. <clears throat> Dobra. Możesz, cholipka.
Czyli tu jest jakiś... To blokuje. Ona, ta grubaska nie chce iść. Jak ją zachęcić? Czy był jakiś kamyk? Nie ma takiego. Ej, wcześniej to klikiem mi nie zadziałało. Smuteczek. Dobra. Idziemy. I do końca. Dobra, teraz... Tutaj trzeba to zbudować, żeby się nie zapadło. Teraz trzeba będzie jeszcze tego odstraszyć. <clears throat> Albo po prostu, żeby zachciał kość. Ten wąż mi przypomina Kadabrę z... Nie. Co ja gadam? Nie, cześć, jak to był? Arboka. O, Arboka. Z Pokemonów. Taka ciekawostka. O Pokemon... Tego. Ekans i Arbok z Pokemonów to jest tak naprawdę od tyłu. To są od tyłu te nazwy takich zwierząt. Ekans to jest od tyłu snake, czyli wąż. I Arbok od tyłu to jest kobra. Taka ciekawostka. Czyli tu jest, co on chce? Co to jest? Aha, oko, mysze, to pewnie będzie tu. Liście są tu. I muchomora? Tu jest muchomora. Dobra. Ja muszę to wypić. O! Ale jestem na haju! Ale jestem na haju. Łocie panie. Mocny ten towar. Czyli czy to tworzy? Czyli to jest ten duszek z Pacmana. Dobra, już mi chyba przeszło. <clears throat> Mam mrówki przynoszą kamyk. Przechodzę. Nie, przejść mogę na samym końcu, czekaj. Tu trzeba kółko plus x, to się równa na kółko x. Dobra, to idzie, to idzie, to idzie, to idzie. Dobra, i idziemy my.
Czekaj, trzeba mu ogarnąć wodę. Tylko trzeba tutaj chyba chodzi o to, żeby rury naprawiać. One się nie chcą naprawiać. Czy muszę jeszcze tutaj coś znaleźć? Chyba, że to mam od końca. Tak, od końca. No to musiałem od końca. Teraz mogę iść. Dobra. Z wieloryb. On chce może rybkę? Dobra. Czyli tu pójdzie rybka. <clears throat> No, a wieloryb zjadł rybkę. Dobra. <clears throat> Teraz na wodzie. Dobra, krab weźmie. Dobra, ucieka. A z tymi co? Nie, my po prostu płyniemy. Dobra. Dobra, myszka. Nie, nie ma myszki. Czyli to chyba trzeba odstraszyć tego. A, to idzie tak. <clears throat> To tu. Tutaj chyba... Nie, to będzie na końcu. Nie, to będzie drugie. Gdzie jest druga część? A, czekaj, to może pójdzie. A, dobra, ptaszek przylazł. <clears throat> Dobra, teraz to. I na końcu to. Nie, i to tak, dobra. I może zagrać dalej w golfa. Jak on to tam zgubił tak w ogóle? Więc tak naprawdę może mógł sobie bokiem wyjąć, ale okej. Przypomnijmy, że to jest miliony lat przed naszą erą i ludzie tu nie myślą. Dobra, ja już myślałem, że on zamierza ściągać spodnie, a tu po prostu naszyjnik jest, nieważne. Dobra. Może teraz różowy. Biały. Teraz różowy. Dobra. <clears throat> No, ja mogę iść dalej.
O, znowu. Nie, to już... A, no to jest to sam motyw co wcześniej. Czyli wodę muszę naprawić. Czekaj. Może Kret coś będzie wiedział na ten temat, jak to naprawić. A, po prostu ja mam zbyt mało siły. Okej, można i tak. Dobra. Jestem na górze. Ten chce liścia. Daję mu większego nawet. Następnego liścia. Dobra, masz. Ej, gościu! Znaczy pan jakiś? Więcej liści nie mam. No ty... No pajaka menda. Jest... A, ten się... A, po prostu musiał się... Jest coś, że ptak czy coś. Dobra, <clears throat> na główkę. To wygląda chyba tak czy siak mogłem skoczyć na główkę. Dobra, nieważne, przypomnijmy, że to jest gra dla dzieci. I tutaj logika nie musi mieć sensu. Dobra. Nie idą kopulować. Dobra, idziemy dalej. <clears throat> O nie! Te. Egipcjanie chcą mnie spalić. A, ten idzie wściekły, a ja sobie mogę iść. Tylko klucz jeszcze. Otwieramy i teraz mogę iść. Dobra. To jakaś mysz. A, ten się boi myszy, czyli mogę iść dalej. Jakaś faraonka chyba? Serio tam było to widać? Jakby to jest gra dla dzieci. Jakby to było to widać i teraz... O Boże. To jest gra dla dzieci, ludzie! To jest gra dla parolatków! Jakby tutaj to mogli się... I teraz ma stringi. Jakby... Przypominam, to jest gra dla dzieci. Jakby... Jeszcze tu... O. Ja bym nie powiedział, że to jest gra dla dzieci, ale powiedzmy, dobra. Dziękuję wszystkim. Ale nie, ta dwójka nie powiedział, że jest dla dzieci. Na początku się naćpał. Teraz! Dobra, nieważne. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego i cześć, cześć!